Starostwo powiatowe zaprosiło ostrowskich seniorów na spotkanie poświęcone ich bezpieczeństwu na drodze, zarówno jako pieszych, jak i kierowców. Wydarzenie odbyło się w ramach ogólnopolskiej akcji edukacyjnej organizowanej przez Ministerstwo Infrastruktury i Krajową Radę Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego.
Realnie w czterdziestu procentach zdarzeń na drodze ogółem udział biorą seniorzy, czyli osoby po sześćdziesiątym roku życia, zarówno jako ofiary tych zdarzeń, ale coraz częściej także jako ich sprawcy. Jaki jest cel? Uświadomienie bezpiecznych zasad do poruszania się po drogach, pokazanie tych najczęstszych przyczyn nieszczęść na tej drodze i możliwość rozmowy na temat tego, jak skutecznie unikać tych niebezpiecznych sytuacji.
W Polsce średnia wieku stale się przesuwa i osób po sześćdziesiątym roku życia cyklicznie przybywa.
No, nie ma się co ukrywać, tutaj nic co okłamywać, że, że fakty są takie, że z wiekiem zmieniamy się i nasze ciało też się zmienia. Ma to istotny wpływ na, na to, jak widzimy, jak słyszymy, jak sprawnie działamy, jaki mamy refleks. Wszystkie te elementy są potrzebne do tego, żeby być bezpiecznym uczestnikiem ruchu drogowego.
Podczas spotkania eksperci ruchu drogowego i policjanci uczulali zgromadzonych seniorów na to, by poruszając się po drodze zachowywali czujność. Jest wiele zasad poruszania się po drogach jako piesi, jako rowerzyści czy jako kierowcy samochodów, które niby znamy bardzo dobrze, ale w codziennym życiu ignorujemy. Albo zapominamy, albo co gorsza świadomie lekceważymy. A o wypadek naprawdę nie trudno. Chwila nieuwagi może zakończyć się tragicznie. Najlepiej stosować zasadę ograniczonego zaufania. Dla przykładu, to, że przechodzimy przez pasy z sygnalizacją świetlną, nie powinno zwalniać nas z obowiązku rozejrzenia się, czy na pewno przejście jest bezpieczne. Za to bezpieczeństwo jazdy rowerem zaczyna się jeszcze przed wyjechaniem na ulicę.
Jeżeli porusza się rowerem, to przede wszystkim musi też przed wjazdem musi zwrócić, zobaczyć, czy ten rower jest sprawny, czy ma sprawne hamulce, czy ma sprawny dzwonek. O tym dzwonku wielokrotnie zapominamy, że on musi być, żeby poinformować innych uczestników, którzy poruszają się drogą, że ten rowerzysta porusza się. My zachęcamy też do używania kasków, prawda, ochrony, które nie są jeszcze obowiązkowe, ale to dbamy o swoje bezpieczeństwo.
Seniorzy, którzy przyjechali na spotkanie rowerem, mogli zostawić się w serwisie pod budynkiem starostwa, gdzie pojazdy poddane zostały podstawowemu przeglądowi technicznemu, a dodatkowo wyposażono rowery w elementy odblaskowe. Na to, jak ważne są odblaski, policja stale uczula. Wspólnie ze starostwem, które funduje odblaski, policja rozdała już tysiące kamizelek mieszkańcom powiatu ostrowskiego.
Te elementy odblaskowe obowiązkowe są poza terenem zabudowanym, ale my też, no, jak gdyby Propagujemy, żeby używać tych elementów w terenie zabudowanym, szczególnie wieczorem, kiedy rowerzyści się poruszają, prawda, żeby nas było jak najbardziej widać. A tym takim największym elementem jest taka kamizelka odblaskowa. Ona ma dużą powierzchnię i ją po prostu widać w świetle reflektorów, więc nie tylko rowerzyści, ale też i piesi, gdzie te elementy są obowiązkowe poza terenem zabudowanym. O tym pamiętajmy.
Spotkanie było bardzo pouczające. Było ciekawe, dlatego że czasami pewnych sytuacji się nie przewiduje albo się przewidzi za późno. Także to było tak i ostrzegawcze, i pouczające.
Bardzo pozytywnie. Zarówno tematyka ciekawa, sposób prezentacji, no i, i myślę, że trochę zainteresowania jednak było, bo seniorzy mają różne inne problemy jak ludzie, jak młodzież. Inaczej nawet oceniają sytuację na drodze.
Podczas spotkania seniorzy mogli również sprawdzić ostrość wzroku na tak zwanej tablicy Snellena, rozpoznawanie barw za pomocą tablic pseudoizochromatycznych Ishihary, jak również przeprowadzić dwudziestosekundowe badanie czasu reakcji.